Pedofilia jest jednym z najbardziej bulwersujących tematów w opinii publicznej. Być może dlatego spory na temat zgłaszanych aktów molestowania nieletnich przez księdza Jankowskiego budzą takie napięcie. W Gdańsku odbyła się msza w intencji kontrowersyjnego księdza. Pedofilia jest tym przestępstwem, które zarzucono zmarłemu kapelanowi Solidarności tuż po jego śmierci. Przez długi czas, z powodu braku dowodów, sprawa tkwiła w martwym punkcie. Tak jest i teraz, jednak artykuł, który ukazał się kilka tygodni temu, ponownie rozemocjonował opinię publiczną. W związku z ostatnimi atakami na duchownego i dewastacją pomnika ks. Jankowskiego w kościele Świętej Brygidy w Gdańsku została odprawiona msza za jego duszę. To zdarzenie wywołało falę oburzenia wśród osób zarzucających przestępstwo zmarłemu księdzu. Podobnie omawiają fakt, że proboszcz bazyliki nazwał zeznania pokrzywdzonych przez kapelana pomówieniami pieniaczy. Gromadzimy się w miejscu szczególnym dla Polski. Tutaj przychodzili ludzie, by marzyć o wolnej Polsce. Te marzenia się ziściły dzięki staraniom wielu ludzi, w tym księdza Henryka Jankowskiego, który gromadził tutaj opozycję. Dzisiaj myślą przewodnią jest osoba ks. Henryka Jankowskiego. Modlimy się za prawdę i duszę ks. Jankowskiego, cytuje początek nabożeństwa portal dziennik.pl. Pedofilia i agentura zarzutami wobec zmarłego księdza. Ksiądz prałat Henryk Jankowski zmarł w 2010 roku. Był znanym kapelanem Solidarności i działaczem opozycyjnym. Jednak wkrótce po jego śmierci pojawił się świadek, który zeznał, że w dzieciństwie był przez niego molestowany.
Niedługo potem znalazło się paru kolejnych. Zostało wszczęte śledztwo, jednak poza zeznaniami ustnymi nie znaleziono żadnych jednoznacznych dowodów. Teraz, po publikacji jednego z tygodników napięcia społeczne wzmogły się, a niektórzy już zaocznie wydali wyrok na zmarłego, dewastując jego pomnik. Pedofilia to nie wszystkie zarzuty, jakie przedstawia się kontrowersyjnemu duchownemu. Wśród części dawnych opozycjonistów pojawiają się zeznania, mogące świadczyć o jego współpracy ze Służbą Bezpieczeństwa na początku lat 80. Narasta konflikt wokół zmarłego księdza. Brak jednoznacznego wyjaśnienia sytuacji doprowadza do coraz większych napięć społecznych. Zaangażowani w tę sprawę mieszkańcy Gdańska podzielili się na dwie grupy. Jedni wydali już zaoczny wyrok, chcąc dokonać natychmiastowej likwidacji pomnika duchownego. Drudzy z kolei bronią go przed zarzutami, wskazując na brak dowodów. Nawet msza, która odbyła się w Gdańsku i miała na celu modlitwę za prawdę i duszę zmarłego, nie była pozbawiona ataku na przeciwne środowisko. Jednak w Polsce panuje domniemanie niewinności, nawet wobec osób już nieżyjących. Oznacza to, że jak najszybsze wyjaśnienie tej sprawy przez organy śledcze jest bez wątpienia konieczne.